Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony AmerykanskiPanda i Króliczek. Witam was w trzecim już odcinku Tutorial Cube World. Dzisiaj zajmiemy się ciekawostkami z gry. Serdecznie zapraszam, ale zapraszam również do obejrzenia kolejnego odcinka, który nie będzie teraz ani po prawo, ani po lewo, tylko po środku. <laughs> No i cóż, myślę, że wam się spodoba. Dobra, tak więc pierwsza ciekawostka. Czy wiedzieliście, że pierwszym chowańcem w grze jest ten uroczy piesek Collie? Jest on wirtualnym odzwierciedleniem prawdziwego psa Walleya, twórcy gry Cube World. Aby zaprezentować wam następną ciekawostkę, użyłem programu Cube World Alpha Trainer plus 6. Czy wiedzieliście, że aby osiągnąć setny power, jest to, trzeba osiągnąć 1981 level, natomiast aby osiągnąć 101 powera, trzeba wbić aż... O Jezus, jaka długa liczba, nie przeczytam tego, ale być może ta liczba gdzieś się wam pojawi. Ech, słuchajcie, po żmudnym, żmudnym wbijaniu tego levela mogę wam powiedzieć, że to było grubo, o Jezus, grubo ponad 15 minut naciskania F6, aby dodać level. Pies mi szczeka za psie, nie szczekaj. No cóż, zdobyłem 2015 level, ale powera mam 100. Troszeczkę przedobrzyłem, tak. Nie pilnowałem się za bardzo, ale myślę, że mi to wybaczycie. Więc co no. Jeden z takich dłuższych ciekawostek dla mnie, a kilka sekund dla was. Więc przejdźmy do następnej ciekawostki. Czy wiedzieliście, że w grze Cube World występują czerwone przedmioty? Są one jednak jedną wielką zagadką, gdyż Woolley, twórca gry Cube World, nigdy o nich nie wspominał. Tak one wyglądają, mniej więcej gdzieś tutaj macie, myślę, przedstawione. Jeżeli wstawię na pewno. <laughs> Więc co, następna ciekawostka? Okej. Ostatnia i zarazem następna ciekawostka to taka. Czy wiedzieliście, że w plikach gry Cube World są ukryte niedodane moby? Między innymi Pantera, może znajdziecie jej zdjęcie, Święty Mikołaj, Syrena, Pan Syrena, Syren i Dragon. Dobra, tak więc to by było na tyle. Myślę, że wam się spodobało i wyrazicie swoją opinię w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Możecie oczywiście dodać jakąś swoją ciekawostkę, postaram się ją sprawdzić, przetestować, zobaczyć, czy taka ciekawostka jest. I cóż, pokazać ją wam. <laughs> Więc widzimy się w kolejnym odcinku Tutorial Cube World już niedługo.